W projekcie Gminowo z całej Polski bierze udział 22 szkoły, z Podkarpacia tylko jedna. Zespół szkół nr 1 w Sanoku pełną parą zaangażował w projekt swoich uczniów. Młodzież podzielona na grupy wyszła na ulicę Sanoka i sprawdzała, jak władze wykonują swoje obowiązki i jak żyje się sanoczanom. Dzięki projektowi uczniowie mają nauczyć się aktywnie uczestniczyć w życiu lokalnym.
Ja myślę, że są tutaj dwa ważne aspekty. Jeden to jest taki, żeby po prostu pokazać młodzieży, że to, co dzieje się na co dzień w ich mieście, to jest z jednej strony coś, co realnie ich dotyka, a z drugiej strony to jest właśnie codzienne działanie państwa. Na tym to polega, tak? Że to nie jest tylko gdzieś odległa polityka, którą oglądamy w telewizji, tylko to jest to, jak remontowane są moje drogi, jak wygląda moja szkoła, to jest to, co na co dzień spotykam. I jedna rzecz to jest w ogóle zobaczyć to, a druga rzecz to zobaczyć, że mogę mieć na to wszystko wpływ. Mogę o to pytać, mogę o tym rozmawiać, mogę to komentować. Czasem coś mi się będzie podobało, czasem coś mi się nie będzie podobało, ale to jest pierwszy krok do tego, żeby w ogóle się zaangażować, to widzieć i czuć, że mogę cokolwiek z tym robić.
Jednym z punktów projektu jest gra miejska. Uczniowie mieli do wykonania kilka zadań. Mieli m.in. odwiedzić urzędników i porozmawiać z nimi o kulturze, ochronie środowiska i edukacji oraz przeprowadzić sondaże wśród mieszkańców. Choć nie zawsze było łatwo, to młodzież jest zadowolona z tego projektu.
Jak dla mnie jest to właśnie bardzo ciekawy projekt, bo w sumie zwykły człowiek nie wie tego wszystkiego, co się dzieje u nas w mieście, a dzięki czemuś takiemu, no to naprawdę można dużo się dowiedzieć.
Bardzo fajna taka akcja, jakaś odskocznia zawsze od tej codzienności i no naprawdę ciekawie to było wszystko. Jestem za, żeby częściej można takie coś organizować.
Na pewno było to bardzo fajne, było to oderwanie od takiej codziennej nauki. Mogliśmy się nauczyć, jak mniej więcej to wszystko działa od wewnątrz, jakie są tam stanowiska i ogólnie jak to wszystko działa.
W ramach gry miejskiej młodzież musiała także poradzić sobie z kilkoma zadaniami. Uczniowie musieli dowiedzieć się, jak dostać się na sesję Rady Miasta, umówić się z burmistrzem lub zapisać dziecko do przedszkola. Taka nauka przez praktykę zdaniem pani Magdaleny jest najlepszym źródłem zdobywania wiedzy. To ona zgłosiła sanocką szkołę do Gminowa.
Uważam, że wszystkie tego typu projekty warto realizować, ponieważ one pokazują naszej młodzieży, jak funkcjonuje gmina, gdzie można załatwić przeróżne sprawy, kto zajmuje się transportem, kto edukacją. Pokazuje im w praktyce, że można coś zmienić, że można samemu działać, że można mieć wpływ na to, jak działa gmina.
Projekt Gminowo realizuje Polska Fundacja imienia Roberta Schumana. Projekt jest współfinansowany przez Szwajcarię w ramach szwajcarskiego programu współpracy z nowymi krajami członkowskimi Unii Europejskiej.